Witam serdecznie. Końcówka roku, bardzo się spóźniam z um, robieniem recenzji bohatera i broni miesiąca, ale miałam, byłam tak zajęta w grudniu naprawdę, że niestety mój kanał trochę na tym ucierpiał. E, dziękuję tym, którzy ze mną wytrwali e, i którzy wciąż są subskrybentami. Ci, którzy nie są, może dobry pomysł na nowy rok, żeby mi pomóc, wspierać, pom- e, poprzeć ten mój algorytm na YouTubie. Ale tak, mam jeszcze ile? pięćdziesiąt pięć <laughs> minut, mam nadzieję, że zdążę nagrać wszystko, co chcę powiedzieć. Zacznę od tego, że życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku, oby się, oby był lepszy niż ten poprzedni. Ja, w tej, ja zaczęłam go z <laughs> dużym rozmachem, bo mam złamaną kostkę, także siedzę w domu w gipsie. Możecie słyszeć tutaj może w tle mojego kota, który próbuje wyjść na dwór. Ja go oczywiście, ponieważ ja się bardzo wolno poruszam, więc nie mogę mu za bardzo otworzyć, także będzie, możecie słyszeć jego miauczenie, także sorry za to. Okej, wracaj, wracając do karty miesiąca, w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego, jest to pięciogwiazdkowy niebieski bohater, który tak, patrząc na jego statystyki, siła siedemset dwa, atak osiemset osiem, co jest, co jest bardzo fajną liczbą, ale później jego obrona jest sześćset czterdzieści jeden i zdrowie tysiąc trzysta trzydzieści sześć. Te jego statystyki są takie trochę nietypowe. Nietypowe w sensie takim, że on jest zdecydowanie nastawiony na atak, dlatego że widać, że jego statystyka ataku jest prawie dwieście punktów większa niż jego obrona, co powoduje, że on już patrząc na tą statystykę, według mnie on się bardziej nadaje do ataku niż do obrony i za chwilę, jak będziemy omawiać jego właściwości specjalne, to też się pokaże, że te statystyki jakby mają na, duży wpływ na to, jak on będzie, z jaką siłą on będzie atakował. Należy on do klasy szpiegów. To jest klasa mm, dosyć oblegana przez pięciogwiazdkowych bohaterów, dlatego że mamy w tej grupie, może wejdę do mojej kolekcji i zobaczę, żebyście widzieli. Więc tak, w klasie szpiegów, jeżeli chodzi o bohaterów pięciogwiazdkowych, nie będę tutaj wspominać czterogwiazdkowych oczywiście, mamy Emę, która wciąż jest bardzo dobrym waniliowym bohaterem. Jestem bardzo ciekawa, jak ona będzie wyglądała w wariancie, dlatego że no, jak dostanie, Ema dostanie wariant, to będzie naprawdę hmm, chyba interesującym bohaterem. Okej. Następnie Burmistrz Winaja również jest tutaj w, w tej klasie szpiegów, Bunraku, czyli to są bohaterowie, którzy jakby w pierwszej kolejności przed Zero Point dostaliby emblematy. Jest również Goldman. Goldman, tutaj nie wiem, którego bym, którego bym bardziej wspierała, dlatego że Goldmana używam w tej chwili dużo mniej, ze względu na to, że w większości walczymy w wojnie przeciwko żółtym tankom, także może dostałby, Zero Point dostałby emblematy przed Goldmanem. No i kto jeszcze? Jeszcze jest Hash, który jest waniliowym żółtym bohaterem. Normalnie nie brałabym jej pod uwagę, ale ponieważ wchodzą, tak jak wspomniałam, warianty, więc nie wiadomo, może Hash będzie interesującym bohaterem. No i główny jakby konkurent Zero Pointa, ten to jest niebieski bohater z Wyspy Potworów, Brutus. Jest również w klasie szpiegów i tutaj może będę trochę mówić wcześniej niż powinnam, ale według mnie Brutus jest bardziej wart zarówno materiałów do promocji, jak i emblematów niż Zero Point. Ok, ale wracamy do bohatera miesiąca. Przyjrzyjmy się jego karcie. A więc tak, ładuje się z prędkością sześćdziesiąt, czyli szybko, a więc w ataku będzie potrzebował dziewięć klocków do tego, żeby się naładować. Jeżeli damy mu mm, pięć dodatkowych punktów do ładowania, to wtedy z dziewięciu klocków zredukuje się do ośmiu. I potrzebowałby dwunastu punktów do tego, żeby zejść na siedem klocków, czyli z tego wynika, że wystarczy mu dać broń przyspieszającą, tą, nawet tą zwykłą, z, o, już spojrzymy tutaj, nawet gdybyśmy mu dali Regalizer Magnum, który jest waniliową bronią, on jest plus dziewięć, w zupełności wystarczy na to, żeby przełamać tą prędkość o jeden klocek. Nie ma sensu robić węzła prędkości w przypadku Zero Point, dlatego że on nie, z, nie wpłynie w żaden sposób na poprawę czy przyspieszenie tego bohatera. E, ok, spójrzmy teraz na jego właściwości. Zadaje celowi trzysta dwadzieścia procent obrażeń, to jest jego pierwsza właściwość, e, czyli trzysta dwadzieścia to jest całkiem przyzwoita wartość, dlatego że on będzie uderzał wtedy z siłą dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt sześć.
To jest przyzwoita, nie jest jednak najwyższa, dlatego że jeżeli porównamy go do Thunderclapa, który ma lepsze statystyki, jest bardziej, jest bardziej wytrzymała, ona uderza z siłą trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt jeden, Pantera, jej podstawowy, jego podstawowy atak jest dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt dziewięć, ale jeżeli Pantera dostaje te plus siedemdziesiąt procent chyba za pancerz, to wtedy jest dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt cztery, czyli jest więcej niż Zero Point. No i Brutus uderza z siłą trzy tysiące czterdzieści pięć, a więc również mocniej niż Zero Point w tej pierwszej właściwości specjalnej. Ale wtedy przesuwa, przenosimy się do właściwości drugiej, czyli zadaje dodatkowo dwieście pięćdziesiąt procent obrażeń, gdy trafia cel z większą ilością punktów zdrowia niż inicjator. Czyli tak, to są oczywiście te punkty zdrowia nie, które są w statystykach, tylko te tyle, ile zostało po poprzednich atakach, czy innych bohaterów, czy tego samego. I teraz tak, to podnosi atak Zero Point do cztery tysiące czterysta czterdzieści cztery, czyli jest to najwyższy atak, wyższy nawet niż Thunderclap, ale ponieważ jego punkty zdrowia są stosunkowo niskie, to trzeba bardzo uważać, dlatego że będzie to, według mnie będzie to dosyć trudno uzyskać tą wartość i czasem trzeba będzie tego Zero Point przytrzymać, nie atakować, odczekać trochę. I on musi, jeżeli on też otrzyma jakieś ataki, jego zdrowie będzie obniżone, no to wtedy wiadomo, że będzie jeszcze trudniej wybrać cel. Także według mnie to zastosowanie tej, tego drugiego, tej drugiej właściwości nie będzie takie częste. Może się mylę, jeżeli się mylę, da, wpiszcie w komentarzach, jeżeli macie inne doświadczenie, ale tak po prostu wychodzi z czytania karty. No i trzecią właściwością specjalną Zero Point jest inicjator uzyskuje pięćdziesiąt procent doładowania, jeśli cel zostanie zabity. No więc jeżeli rzeczywiście ten cel będzie miał mniej punktów zdrowia niż Zero Point i uderzy, zostanie uderzony z tą, z pierwszym i dru-, z pierwszą i drugą właściwością specjalną, to ma duże szanse na to, żeby go jakby dobić, ubić i wtedy u-, przy-, uzyskuje pięćdziesiąt procent doładowania, super, super właści-, właściwość. Także trzeba bardzo się skupić przy <laughs> używaniu tej karty po to, żeby go zastosować we właściwym momencie. Gdzie według mnie miałby Zero Point zastosowanie? E, więc pierwsza, pierwsze, co przychodzi do głowy, to jest machina wojenna. E, niestety w przypadku machiny wojennej oczywiście machina będzie miała więcej punktów zdrowia niż Zero Point, e, chyba że będzie zupełnie na końcówce, kiedy, kiedy to nie będzie miało takiego znaczenia. Mm, e, także te, ten, ta druga właściwość niekoniecznie będzie aktywna. Mm, no i w eventach oraz w, mm, w wydarzeniach, może w turnieju, aczkolwiek niekoniecznie, wydaje mi się, że bardziej mapa i eventy. Jeżeli chodzi o, chociaż ja wolę w eventach tak naprawdę tych, którzy uderzają więcej niż jednego przeciwnika. Jeżeli chodzi o obronę, według mnie ten bohater ma trochę zbyt niskie statystyki zdrowia i obrony na to, żeby się nadawał do drużyny obrony. Ja zrobiłam atak na drużynę z dwoma zero pointami chyba na początku miesiąca, także można sobie ten, to wideo znaleźć i obejrzeć. Bardzo łatwo było go zabić. On, to było dwie, obie karty były na dwudziestu emblematach zmaksowane i to nic jakby im nie pomogło. Jeżeli chodzi o atak na wojnie, no to też nie byłby w moim pierwszym zestawie, czyli tym najmocniejszym, nie byłby moim pierwszym wyborem, ale jakbym zaczęła mm, tracić powoli karty czy, czy opcje, to wtedy bym go wykorzystała. U mnie będzie czekał, nie będzie podciągnięty do góry, nie będzie zrobiony, dlatego że ja raczej zrobię Brutusa przed nim. Wydaje mi się, że jest lepszym bohaterem i lepszą kartą. Ale jeżeli ktoś go wylosował i go ma, gratuluję. To nie jest tak, że nie warto go robić. On ma, według mnie jest interesujący. Tak jak powiedziałam, Brutus Thunderclap robiłabym przed nim, Pantera chyba jest mniej więcej na równi, pozostałe niebieskie może trochę z tyłu atakujące. Także to nie jest, to nie jest zła karta, ale nie jest to karta jakaś rewelacyjna. Ok, jeżeli spojrzymy na Perla, czyli broń miesiąca, jest to broń pięciogwiazdkowa fioletowa, która Dodaje prędkości plus sześć i dodaje sto siedemdziesiąt pięć punktów zdrowia. Naprawdę przy tych obecnie uderzają, mocno uderzających bohaterach, szczególnie sezonu drugiego, to plus sto siedemdziesiąt pięć punktów zdrowia to nie robi takiej wielkiej różnicy, aczkolwiek czasem można <laughs> wygrać walkę z jedną kartą, która ma jeden punkt zdrowia, także może akurat te plus sto siedemdziesiąt pięć może zaważyć o losach bitwy. <laughs> Niekoniecznie każdej, ale, ale w pewnym momencie może się przydać. To plus sześć przyspieszenie jest dosyć interesujące. Jest o tyle interesujące, że nie pomaga um, każdej karcie, dlatego trzeba sobie naprawdę sprawdzać z um, tymi wykresami, z tabelką prędkości, dlatego że perla nie będzie miała zastosowania u wszystkich bohaterów. Ja w tej chwili oczywiście, ja zawsze sprawdzam sobie, ja mam perlę jedną i nie planuję, nie robiłam losowań w tym miesiącu na broń miesiąca, dlatego że Ink wciąż jest dla mnie lepszy, jest bardziej według mnie można na nim polegać z tym plus dziewięć i ja również robię odporność na osłabienia bardziej niż ta odporność na zdrowie, także nie jestem specjalnie zachwycona perlą. Jeżeli ktoś go nie wylosował, nie ma nad czym płakać. Ink może Wam wypadnie z zakładu zbrojeniowego dwadzieścia i będzie dobry. Z tego co pamiętam, perla pomoże Kojotę, natomiast nie pomoże Mirage. Mirage potrzebuje Ink na to, żeby przyspieszyć. Jeżeli chodzi o pozostałych bohaterów, tak jak mówię, proszę sobie sprawdzić w tabelach, bo nie wszystkich pamiętam, ale też nie ma na to czasu, żeby wszystkich tutaj wymienić, komu pomaga, a komu nie. Okej, to tyle, jeżeli chodzi o grudniowego bohatera miesiąca i broń miesiąca. <laughs> Udało mi się to nagrać przed końcem roku, także do, jeżeli ktoś ich wylosował, gratuluję, to nie są, to nie są najgorsze rezultaty losowań. Jeżeli ktoś ich nie wylosował, to tak jak mówię o perle, nie ma co płakać, Ink sobie w zupełności poradzi i jest łatwiej dostępny. Ok, jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!